W dzisiejszym odcinku gulasz, który rozgrzał połowę mojego miasta. Przepis, który miałem okazję zrobić pierwszy raz w tak dużej ilości w wielkim garze. Przepyszny gulasz z indykiem w świątecznym klimacie. Odtwarzam go specjalnie, byś mógł zrobić to u siebie w domu. Zaskoczyć i rozgrzać świątecznie całą rodzinę czy znajomych.
Ho, ho, ho! Witajcie moi drodzy ponownie na kanale Policzonej Szamy. Ja jestem Mateusz i dzisiaj zrobimy coś niezwykłego, nietuzinkowego, ukochany jednogarnkowiec, zimowy i rozgrzewający gulasz z indyka ze świątecznymi nutami. Ostatnio gotowałem to danie na jarmarku dla mieszkańców mojego miasta. Bardzo dziękuję widzom za pomoc przy obieraniu, przy krojeniu warzyw, bo dzięki temu udało się wydać ponad czterdzieści miseczek tego gulaszu, który naprawdę smakował. Obiecałem też paru osobom nagrać to danie na kanał, aby mogli go sobie odtworzyć. Na Instagramie szedł łeb w łeb z pieczonym sernikiem, z brzoskwiniami. Można przyjąć remis, yy, więc sernik też nagram, ale jakoś po nowym roku, bo jego można robić właściwie cały rok, a ten gulasz dzisiejszy jednak jest trochę bardziej tematyczny i polecam każdemu, aby zrobić to właśnie w tym okresie świąt. Bliscy i rodzina będą zaskoczeni. I uwaga, wszystkie składniki tego przepisu czy warianty kaloryczne macie dokładnie rozpisane w apce Luncher do planowania zdrowych posiłków, gdzie korzystając z okazji ogłoszę rewelacyjny update, który właśnie dodaliśmy. Ulepszona lista składników z grupami dla lepszej czytelności. Zobaczcie te goździki, macie nawet rozpisane, ile sztuk użyć. No i mega sprawa, o którą prosiliście od samego początku. Dla całego przepisu ilości porcji możecie zmieniać w liście zakupowej. Dzięki temu możecie kupić i zrobić więcej porcji dla innych. A ja tym sposobem mogłem zwiększyć ilość na dwadzieścia porcji, aby wiedzieć, co kupić, yy, czego będę używać na jarmarku. Oczywiście z moich dwudziestu porcji to zrobiłem czterdzieści cztery na potrzeby degustacji, a nie dlatego, aby wykarmić pół miasta. Link do aplikacji macie poniżej. Zróbcie sobie czy bliskim nietuzinkowy prezent na święta, a po nowym roku lecimy grubo z meal prepem i trzymaniem zdrowej michy razem z Luncher. A teraz to lecimy z gulaszem na cały gar. Cztery duże porcje. Chodźcie, pokażę Wam, co jest potrzebne. Przed Wami wszystkie składniki. Naprawdę prosta sprawa. Pierwsza rzecz, no to mięso. Indyk, ale tu jest mięso z uda z indyka. Można kupić paczkowane właśnie specjalne mięso z udźca z indyka, takie pocięte w kosteczkę na gulasz. I to jest właśnie nazwane nawet na gulasz. No ale wiadomo, jak sobie kupisz taki kawałek, to wiesz, co jesz, bo zazwyczaj w tych paczkach, no to umówmy się, raczej ten drugi sort produkt. Co tu jeszcze? Kasza, kasza pęczak, fajny dodatek węglowodanowy, zagęści nam również cały gulasz. Dużo warzyw naszych polskich warzyw korzennych. Będzie seler, pietruszka, Mmm, jak to wszystko fajnie gra właśnie z tymi tutaj nutami, które zaraz Wam opowiem. Mamy marchew, pasata, cebula, przesmażymy cebulę, czosnek, zalejemy czerwonym winem, troszeczkę czerwonego wina. Dzisiaj to nie jest problem, żeby nawet bezalkoholowe wino sobie kupić, ale uwierzcie mi, ta minimalna ilość alkoholu też jest zazwyczaj potrzebna właśnie w tych daniach. Działa jako emulgator, który i tak wyparowuje, ale miesza składniki i zostawia ważny smak. Słuchajcie, bulion. Będzie potrzebny bulion. Ja tutaj mam taki na szybko zrobiony. Uwierzcie mi, niewiele potrzeba. Podstawowe warzywa. Dorzuciłem podwójne skrzydełka, doprawiłem i naprawdę to wystarczy, żeby mieć fajną bazę, no, na cokolwiek. Także albo robimy na szybko coś takiego, albo, no słuchajcie, kostka. W dzisiejszych czasach też nie ma problemu, żeby zdobyć kostkę, która na pierwszym miejscu nie ma oleju palmowego i glutaminianu. Słuchajcie, tu mam taką kosteczkę, powiedzmy naturalną, bio, gdzie tam jest, no nie wiem, pasta miso. Bardzo fajna sprawa, wystarczy po prostu zagrzać, rozpuścić ze dwie kostki i, i tak jest to dużo lepsze, sto procent lepsze niż zwykła woda, jakbyśmy zalali całość po prostu zwykłą wodą. No a jak chcecie zobaczyć profesjonalny rosół, taką właśnie bazę na zupy, takie gulasze, no to zapraszam do odcinka z rosołem. No i kochani, przyprawy, najważniejszy gwóźdź programu dzisiejszy. No to tak, mamy takie standardowe polskie przyprawy, liście laurowe, dwa na te cztery porcje, papryka czerwona, słodka papryka, łyżeczka i ostra papryka, no tak półtorej łyżeczki niech będzie. Oczywiście pikantność to jest kwestia indywidualna, dlatego zawsze jeszcze możemy dobić świeżo mielonym pieprzem i solą, która zawsze jest z nami i to sobie doprawiamy zawsze do smaku po swojemu. No i te świąteczne aromaty, słuchajcie, cztery goździki. Wrzucimy, załadujemy całość do gulaszu. Co tu jeszcze? Paczka dodatkowych aromatów. Mamy tutaj kardamon, jedna czwarta łyżeczki kardamonu. Tak samo cynamon. Nie możemy z nim przesadzić, gdy przesadzimy z cynamonem, będziemy mieć taki efekt jakby przesłodzenia całego dania. I pół łyżeczki kakao. No niesamowita paczka i ilość jest tak dobrana, że te smaki naprawdę są optymalne. Spróbujcie sobie od tego, a uwierzcie mi, będziecie mieć tak jak ja miałem na tym jarmarku, że ludzie przychodzili do mnie i pytali się, co tam jest takiego dodane, że jest ten taki fajny posmaczek, a nie ma tego za dużo. Naprawdę super sprawa. No i co? Dodatek w postaci skórki z pomarańczy to na koniec. Aha, jeszcze jogurcik, łyżka jogurtu greckiego, ale to wszystko właśnie teraz Wam wlatuje. Pach! Jako lista składników potrzebnych, róbcie screenshota, zapisujcie, lecicie do sklepu, wiecie co jest potrzebne i zaczynamy. No to przygotowanie warzywa, mięso niech już tutaj właśnie się ogrzewa i kroimy na kawałki, takie dwucentymetrowe kostki. No typowe na gulasz, wiecie o co chodzi. Pyk, z powrotem do miski. Gdy wrzucimy na gorący olej, to ładnie się przysmażyło i odda to co najlepsze. Warzywa w kolejności, jakiej będą się pojawiać w moim garze, powiedzmy, że produkty, no to się wszystko zgadza. Mięso wleci pierwsze, ładnie je przysmażymy, zdejmiemy do osobnej miski i na to wleci cebula. I mamy kosteczkę.
Dobrze, czosnek. No czosnek tylko obieramy, seler obrany nożem, pietrucha, niech będzie obieraczka. Szybkie obranie marchewki. Marchewka w pół plasterki. A teraz seler i pietruszka to będzie drobna kostka. Tak więc najpierw plastry, teraz słupki, aby stworzyć drobną kostkę. I pietruszka kroję tak samo jak seler. I to wszystko, jeśli chodzi o przygotowanie na blacie. Możemy przechodzić na palnik.
A na palniku ogień, stawiam gar i wlewam olej. Wrzucam indyka w kostce i najlepiej partiami, żeby miał miejsce i ładnie się smażył, a nie dusił. A na tym etapie mogę doprawić już świeżo mielonym pieprzem. Potrzebuję naprawdę fajnego smaku powierzchni, która nam się wytworzy po ładnym usmażeniu, więc tutaj polecam albo stalowe gary, albo emaliowane. Gdy dostaję coś takiego, mogę wykładać do osobnej miski. Wlatuje kolejna partia i smażę dokładnie tak samo.
Wow, ale piękne te kolory, coś niesamowitego. O to chodzi, ja sobie zmniejszę płomień, bo będę wyciągać, aby nie spalić tylko tego. Słuchajcie, to nie może stać się czarne, ale tak jak teraz, taki właśnie brąz, czekolada. Szybko przerzucam do miski obok i popatrzcie tylko, ładnie przysmażony indyk poczeka sobie chwilkę tutaj z boku. Zobaczcie, to jest cały czas ten pierwszy tłuszcz, który wrzuciłem do gara i wlatuje od razu cebula. Zeszklimy cebulkę, dodamy czosnek i dokładnie wszystko zaraz zbierzemy i tak winem.
Cebula do zeszklenia to jest minuta, dwie w tym oleju, pozbieraj z dna co się da i wciskasz czosnek. Przesmażamy dwadzieścia sekund.
No i kochani, cebulka przeszklona razem z czosnkiem. I teraz, aby zebrać wszystko z dna, to co najlepsze, wlatuje czerwone wytrawne wino, ewentualnie półwytrawne. Zobaczcie, jak tego było niewiele, a wystarczy naprawdę, aby zebrać wszystko z dna i przede wszystkim dać do dania jeszcze ten specyficzny, przepiękny aromat. Mocna redukcja, alkohol wyparuje, minuta, dwie i ładujemy kolejne rzeczy. Ok, ładnie nam tutaj się kondensuje smak wina, o to chodzi. Tyle płynu wystarczy. Dorzucamy przyprawy. Papryki, słodka, ostra, dwa liście laurowe, cztery goździki, nie mniej, nie więcej. No i specjalna paczka piernikowa, powiedzmy. I będzie gęsto, będzie gęsto, taka czekolada. Dajmy tutaj kilkanaście sekund tym przyprawom, aby się tylko otworzyły. I do tej gęstej czekolady warzywa korzenne, troszeczkę więcej wina dla poślizgu, dla tej gęstości, która była na samym dnie. Możemy podkręcić i dokładnie wymieszać wszystkie warzywa Razem z aromatami, z tym co było do tej pory. Cebulka. Ja wiem, co tu się już dzieje. Szkoda, że tego nie czujecie. Pamiętam, gdy na jarmarku co chwilę podchodzili i mówili, jak to pachnie, co tu się dzieje, panie. Tak samo możecie teraz we własnej kuchni zrobić to danie. Przypilnujcie dno, żeby się tylko nic nie przypalało. Dlatego właśnie dałem kapkę wina, żeby ten poślizg cały czas był. I gdy tylko stracimy właśnie te płyny, no to kładziemy resztę, żeby się nic już nie przypaliło, żadne przyprawki. Słuchajcie, świeżo mielony pieprz. Myślę, że na tym etapie możemy już doprawić. Dochodzi indyk wraz z sokami. Tak. Aaaa, ale to pięknie pachnie. Połowa butli pasaty i możemy wlewać bulion. Słuchajcie, jeśli mamy litr, wlejemy na początek sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent tego, co mamy. I w momencie właśnie, gdy podgrzewam bulion, bo oczywiście był chłodny, zanim zacznie nam to wszystko wrzeć, przepłukajmy sobie kaszę pęczak i wrzucimy od razu do środka.
Wsypuję do gara, no i całość będziemy sobie spokojnie gotować ze trzydzieści minut. Najlepiej pod przykryciem, niech tam te wszystkie smaki się kondensują. Pamiętajcie o odpowiednim doprawieniu. Teraz jest czas właśnie w trakcie na ewentualne dosolenie. Uwzględnijcie tylko słoność bulionu. W połowie czasu możecie otworzyć, przemieszać, sprawdzić, czy nic się do dna gara nie przykleja i w drugiej połowie gotowania robić to troszkę częściej, co pięć do dziesięć minut.
Czym bliżej końca, tym polecam właśnie częściej mieszać, żeby tam na dnie nam się nic nie przypalało, a nawet gdy delikatnie się coś zbierze, to wymieszajmy to do sosu. No i o, sprawdzamy. Jest przepysznie.
Gdy wasz gulasz jest za rzadki, to gotujecie bez pokrywy, redukując, a gdy zbyt gęsty, to możecie dolać pozostałą część bulionu. Zostały trzy minuty i wykładam.
O, dobra, już bez pokrywy, ostatnie dwie minuty. No musi być troszeczkę tych płynów, w końcu to gulasz. Nie może tak łycha stać. O, i tak trochę, trochę stoi. Najlepiej sobie jeszcze sprawdzić jakieś kulki. Tutaj ziarna właśnie kaszy. Mm. Ojejku, mięciutka. Wyłączam palnik i zostawiam tak gar, ła, gorący. trzy, cztery, pięć minut, niech sobie jeszcze te składniki dojdą do siebie. Wykładamy na boksy.
No to nasz jednogarnkowiec gotowy. Pięknie to wygląda. Idealna konsystencja, gęstość. Wykładam do czterech boksów. Ja na dodatek daję jeszcze jogurt grecki. Fajna kremowość, troszkę tłuszczu. Dwa skrobnięcia skórki pomarańczy i natka pietruszki. I tak prezentuje się nasze dzisiejsze wyśmienite świąteczne danie.
No to spróbujmy, co nam wyszło. Ja już wiem, ale wszystko przed Wami. Mm. Ojejku, jest to naprawdę przepyszne. Przepyszne. Jest pikantnie, no i właśnie te nutki świąteczne, nutki kardamonu, cynamonu i goździków dopiero gdzieś tam z tyłu, lekko wyczuwalne. Polecam serdecznie. Łapa w górę, komu się podobało. Piszcie komentarze, kto zrobił i jak smakowało. No i moi drodzy, wesołych świąt, bo widzimy się już po świętach. Do zobaczenia, cześć.